Cześć! Przed wami przyszła paczka od Sajwa. Tak bardzo długo na nią czekałem. Ale Sajwo przeprosił, że tak długo. No więc zaczynajmy, tak. Tu zakryłem dane Sajwa i moje. Więc otwórzmy paczuszkę. To jest kostka, to by... Czekajcie sobie trochę idę dalej. To otwórzmy. O. O. Widzicie, jest. W środku już nic nie ma. Zobaczcie. No, jest mała kosteczka. Kosteczka jest w takim, tak zapakowana. Dobra. Jestem bardzo zadowolony, że już ją mam, bo długo na nią czekałem. Więc tu też tak. Jest. No, jest nasza, o, jeszcze tu. Jest dobrze zapakowana. Pudełeczko całe. Pudełko całe. Całe nieuszkodzone. Więc tak, otwórzmy sobie od dołu. Wow. No. Jest nasza kosteczka. Tak, jeszcze pokażę opakowanie. Wow. Oj, trochę tu ukurzona jest. Wow. Pierwsze ruchy. Bardzo dobra. Pierwsze ruchy są pozytywne. Tak, to jest moja pierwsza czwórka. Ale rusza się naprawdę dobrze. Ścina bardzo dobrze. Tu jest w miarę luźna. Sorry za takie ruchy, ale pierwszy raz trzymam, to znaczy mój kolega ma też czwórkę, ale no, pierwszy raz tak się bawię czwórką. Sorry za takie beznadziejne ruchy. Ruszę się.
Bardzo fajnie. Tu. Tak też. Pokażę jeszcze raz pudełko tu. Tak mamy budowę. Tu okienko standardowe 4x4. Takie. No. Tak, jeszcze wymiary kostki. Tak, tu mam Guhonga. Tak. No gdzieś taka półklocka mniejsza. Zobaczmy sobie tak. O tak. No. Bardzo się cieszę z tej kostki. No, pierwszy raz mam czwórkę, więc no tak. Naklejki w ogóle nie zdarte, fajne odcienie. No to to by było na tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie. No to był taki krótki unboxing paczuszki od Sajwa. No, trzymajcie się. Cześć.
Okay, roll the drums.